Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Konglomeratu Podcastowego. Dzisiaj mówi do Was Hubert Spandowski, czyli Mando. Jest ze mną Michał Rakowicz, Jerry. Witam Cię bardzo serdecznie, cześć.
Cześć Mando, witam wszystkich.
I dzisiaj kontynuujemy omawianie Gwiezdnych Wojen, komiksowych Gwiezdnych Wojen. Nadrobiliśmy Dartha Vadera. Dzisiaj czas na serię główną Star Wars. Star Wars tom piąty, Droga do zwycięstwa. Tom, który zbiera pięć zeszytów od dwudziestego szóstego do trzydziestego. I tutaj nie mam już większego wstępu, także drogi kolego, powiedz nam dwa zdania o twórcach.
Tutaj za scenariusz oczywiście niezmiennie odpowiada Charles Soule. Za rysunki w większości tego albumu odpowiada Andrés Genolet, chyba, nie wiem, belgijsko, jakieś francuskie nazwisko, który rysuje zeszyt dwudziesty szósty, siódmy, ósmy i trzydziesty. I w zasadzie ja z tego co widzę, to nie widzę nic innego na, na koncie tego rysownika poza właśnie tym występem w Gwiezdnych Wojnach, więc nic o nim nie powiem. A drugim rysownikiem w tym tomie, który odpowiada za jeden zeszyt, czyli analogicznie jak to mieliśmy w Darcie Vaderze, jest Ramon Rosanas, który już nam się w, w Gwiezdnych Wojnach tych soulowych przewinął w kilku zeszytach, bo on rysował zeszyt siódmy, ósmy i dwunasty oraz rysował kilka zeszytów w ramach serii Age of Resistance. Także no, z tym rysownikiem już mieliśmy do czynienia. No a rysunki w sumie w całym albumie są dosyć charakterystyczne, bo nie wiem, czy się ze mną zgodzisz, ale one są takie troszeczkę bardziej jakby kreskówkowe na tle tego, co standardowo dostajemy w tych komiksach.
Mhm. Znaczy mi się podobały rysunki. Ten główny rysownik, on bardzo fajnie rysuje. To są takie lekko kartunowe postaci, ale to jest taka kreska, którą ja lubię. To są fajnie odtworzone emocje, dobrze wyglądają te postaci, które znamy, a on jest oparty głównie na nowych bohaterach i oni wyglądają naprawdę fajnie. To się yy, bardzo przyjemnie ogląda. Natomiast yy, ta zmiana rysownika jest w, w środku i to jest dość yy, mocna zmiana, ale też yy, za chwilę powiemy o, segmento- o segmentowości tego tomu. Ta zmiana jest w momencie, gdy my mamy no, przeskok tak naprawdę do zupełnie innej opowieści i, i jeszcze sam początek tego zeszytu jest w totalnie innym klimacie, więc ta zmiana jest bardzo widoczna, ale ona jest też fabularnie widoczna, bo jesteśmy w zupełnie innym miejscu, więc to tak nie boli. E, no to są inne rysunki. W tym zeszycie też przechodzimy już do takich klasycznych miejsc, gdzieś tam walka i i, i, i ciemne pomieszczenia i statki kosmiczne i y, szturmowcy imperialni, ale to jest właśnie takie płynne przejście, a potem, gdy wraca główny rysownik, to tak naprawdę przeskakujemy znów w zupełnie inne miejsce w galaktyce, więc ja nie czułem takiego pod kątem wizualnym takiej dużej zmiany, bo ta zmiana jest też pod kątem fabularnym.
Znaczy, ja ogólnie jestem zadowolony z rysunków w tym tomie. Bardziej podkreślałem to, że one są nieco bardziej kreskówkowe, no bo jednak mam wrażenie, że dominuje właśnie ten taki Marvelow, Marvelowa średnia i raczej ten taki realizm w kresce, umowny realizm oczywiście, a tutaj no jednak ta kreska jest taka bardziej miękka, bardziej kartunowa, bardziej kreskówkowa. Bardzo w porządku, przede wszystkim też ze względu na kolorystykę, bo ona jest taka dużo żywsza niż chociażby właśnie też we wspomnianym przez ciebie Darcie Vaderze i podoba mi się ten styl, w jakim cały ten album jest rysowany, tym bardziej, że no tutaj rysownik, ten główny, mógł się trochę pobawić, no bo tak jak mówisz, no cały ten album to nie jest właśnie jedna spójna historia, tylko to są To jest kilka opowieści tak naprawdę i każda z nich jest też w nieco innym klimacie, nie? Więc tutaj pod tym kątem no to całość jest dosyć różnorodna też pod tym kątem takim wizualnym, nie samej kreski, ale tego, że właśnie dostajemy no bardzo dużo różnych gwiezdnowojennych motywów tutaj.
No i te postaci, ich mimika oddaje ich emocje. To też jest fajne, bo ten, ta główna seria Star Wars zaczynała się też od takich trochę kartunowych rysunków, a tam jakieś przedziwaczne oczy były, te postaci wyglądały dziwnie.
Tak, to prawda.
Tutaj jak są szczęśliwe, to widzimy, że są szczęśliwe, jak są przestraszone, no to widzimy ten strach. Także to, to gra, to się dobrze ogląda. Natomiast powiedzieliśmy o segmentowości, no tak naprawdę są tu dwa takie wyraźne rozdziały. Pierwszy trzyzeszytowy, drugi dwuzeszytowy. To są dwie zupełnie inne historie, przy czym ta pierwsza ma jeszcze powiedzmy taki prolog, wprowadzenie w postaci pierwszego zeszytu, zanim przechodzi do, do takiej tej, tej głównej, tego głównego wątku, no to ma pewne rozstawienie pionków. I ten pierwszy zeszyt tego tomu zaczyna się od parady z okazji Imperialnego Dnia Jedności, no i od ataku Sojuszu Rebeliantów, od zniszczenia tej parady. To jest takie pierwsze duże zwycięstwo po Hoth. W sensie w Hoth oni nie zwyciężyli, <laughs> ale no, pierwsze duże zwycięstwo od dawna Sojuszu Rebeliantów, które poszło w świat, no bo ta parada była oczywiście transmitowana przez Holonet. No i my dostajemy najpierw te, te wybuchy, te, te, to rozwalenie tej parady, potem przenosimy się na chwilę do Sojuszu, gdzie widzimy, do, do siedziby Sojuszu, gdzie widzimy trochę rozprężenie na niższym szczeblu i e, no, naradę na wyższym szczeblu i tam pojawiają się główne głowy e, Sojuszu Rebeliantów Mon Mothma, admirał Ackbar, Hera Syndulla.
No i wtedy przeskakujemy do tajnej placówki imperialnej o kryptonimie Drugie Słońce. Przez długo nie będziemy wiedzieli oficjalnie, czym się tam zajmujemy. No ale mamy tutaj postać pewnego Moffa, którego znamy z filmowych epizodów oryginalnej trylogii. No i Drugie Słońce raczej dość oczywiste, gdzie jesteśmy. No i tam pojawia się pewna imperialna, major Sharin, która po porażce komandor Zahry w poprzednim tomie i po tym właśnie Dniu Jedności imperialnym została wysłana, żeby przeprowadzić kontrolę procedur w różnych jednostkach, a że jest to aktualnie najważniejsza i najbardziej tajna placówka imperialna, no to zaczyna od tego. No i tak naprawdę my przenosimy się na kolejne dwa zeszyty, głównie w to miejsce, a dokładnie do bohaterów z tego miejsca, ponieważ poznajemy tam porucznika Johna Meltona i Bevelyn, jego małżonkę, no i oni mają dwójkę dzieci i dowiadujemy się, że oni są tak naprawdę ukrytą komórką Szkarłatnego Świtu. Byli imperialni, którzy stwierdzili, że nie chcą iść tą drogą, drogą śmierci i zniszczenia i są e, zatajoną, ukrytą komórką Szkarłatnego Świtu, co pokazuje, jak głęboko sięgają macki Szkarłatnego Świtu. I oni dostają zaszyfrowaną wiadomość od Kiry, że mają narobić bałaganu. No i robią ten bałagan, jednocześnie oczywiście uciekając. Uciekają statkiem, zostają wykryci. My wtedy już się oficjalnie dowiadujemy, czym jest to drugie słońce, czyli druga gwiazda śmierci, już tak w końcowej fazie budowania, tworzenia. No i tak naprawdę widzimy ucieczkę naszych bohaterów, którzy są ścigani przez Imperium i nadają wiadomość do Sojuszu Rebeliantów, że proszą o pomoc, chcą dostać schronienie, chcą dostać pomoc, w zamian za to będą mieli jakieś szalenie ważne informacje dla sojuszu. Tutaj też zresztą pojawia się postać znana z filmów, bo widzimy w jednej placówce na zewnętrznych rubieżach tego kolesia z wąsem ze Skari w Złotra jeden, który zajmował się łącznością. No i nasi bohaterzy docierają na Coruscant. Sojusz Rebeliantów raczej zakłada, że jest to pułapka, że to ktoś wysyła do nich i chce ich wciągnąć, ale Luke wtedy przez moc wyczuwa, nie, pomagamy im. I tutaj pada żart, mam co do tego dobre przeczucia. No i Luke i rebelianci udają się na Coruscant, by przejąć tych bohaterów i w ten sposób Sojusz Rebeliantów dowiaduje się o istnieniu drugiej Gwiazdy Śmierci.
No i y, ja ci powiem, że tutaj y, z jednej strony podoba mi się, y, że mamy no, trochę Taki trzyzeszytowy blok, który w nieco inny sposób podchodzi nam do rebelii w tym momencie, w którym ona jest, nie? Bo z jednej strony mamy właśnie jakiś tam mały sukces na tej paradzie, z drugiej strony mamy całkiem pomysłowo wpleciony wątek Szkarłatnego Świtu, z trzeciej strony mamy wycieczkę na Coruscant. Znów nie wiem, czy troszeczkę nie jest nazbyt przegiętą, ale, ale w sumie jest to jakoś tam wyjaśnione i obudowane na tyle, że, że można to, to kupić.
No, no.
I to mi się dobrze czytało. Ja trochę się zastanawiałem, na ile tutaj Soule nie retkonuje albo nie dopisuje, znaczy no na pewno dopisuje, ale nie wiem na ile on retkonuje jakieś pewne wydarzenia, no bo przecież
Nie, jeszcze nic. To było przemilczane przecież. W starym kanonie pewnie nie, ale w nowym to jest przemilczane. W nowym na chwilę obecną wiemy tylko to, co padło w szóstym epizodzie. Wielu botan zginęło, by zdobyć te informacje. No ale tu chodzi o plany Gwiazdy Śmierci, a nie o e, samą informację o tym, że taka istnieje, nie?
no właśnie, właśnie. Znaczy tak, bo ja nawiązuję trochę do tego starego kanonu, że z tego co sobie tam przeglądałem, no to tam cała historia w ogóle drugiej Gwiazdy Śmierci i właśnie od tej informacji aż bo po plany Gwiazdy Śmierci, no to to była dosyć długa opowieść rozpisana w różnych komiksach i książkach. I dlatego mówię, tu nie wiem na ile to się kłóci z tym, co było w legendach, zresztą to w sumie jest nieistotne, ale akurat mi się dosyć to podoba, no bo po pierwsze to się nie kłóci w sumie, wydaje mi się, na tym etapie raczej z innymi rzeczami, no bo to jest po prostu informacja, że coś takiego jak Gwiazda Śmierci powstaje, więc można na tym budować sobie dalej, czy, czy rozwijać tę opowieść dalej. A z drugiej strony, no jak już mamy tak ważny, ważną organizację, jaką jest Szkarłatny Świt na tym etapie tych komiksów, no to mi się podoba, że oni są też ważni pod właśnie takimi niezbyt oczywistymi względami nieraz, nie? Że właśnie no mamy te różne działania Kiry, a tutaj dzięki właśnie jakimś tam szpiegom też dosyć nietypowym, no bo to, to cała rodzina jest, no rebelia dowiaduje się właśnie o, o istnieniu drugiej Gwiazdy Śmierci. Spoko rzecz, spoko rzecz, dobrze napisana yy, i podobała mi się ta, wiesz, ta ucieczka z tej bazy i...
No, to jest całe fajnie poprowadzone. I sam początek tej ucieczki, i to, jak oni potem się miotają, i to, że muszą na to Coruscant polecieć, bo w tym statku zakodowanych jest niewiele tras nadprzestrzennych i to, jak trafiają na Coruscant gdzieś tam na niższe rejony, to jest fajne.
Mhm, dokładnie.
No potem może to odbicie trochę przegięte, ale to mi się bardzo podobało, ta część tej historii. Nie wiem tylko, czy no zostanie gdzieś wyjaśnione, co w ogóle chciała osiągnąć Kira, bo to jest taki zapalnik tego, taka iskra.
Tylko co ona <laughs> chciała osiągnąć? Zróbcie dym. No zrobili dym i uciekli. W sensie w samej, w samej tej nie zrobili dymu nawet, bo gdyby im udało się uciec, gdyby nie palnęli czegoś tam, gdyby żona nie palnęła czegoś przez komunikator, to oni by po prostu odlecieli, nikt by się nie dowiedział, żadnego dymu nie zrobili w tej bazie, w tej placówce, więc w sumie to mnie zastanawia, czy to jakoś będzie wyjaśnione, co chciała osiągnąć Kira.
Znaczy no, wydaje mi się, że po prostu to jest element całej tej rozgrywki Kiry z Imperium, no bo my już przecież od jakiegoś czasu wiemy, że ona próbowała obalić właśnie Palpatina i Vadera jako Sithów, których sobie tutaj upatrzyła jako tych głównych wrogów. I, no i wydaje mi się, że to wiesz, to był taki elemencik całej tej, tych szachów pięć D, które są rozgrywane, no to po prostu, żeby w miarę możliwości, nie wiem, może zrobić jakiś sabotaż w placówce, nie wiem, opóźnić może pracę, no a jak już doszło do czego doszło, no to podrzucić informacje do rebelii, no to też zawsze trochę więcej chaosu i, i jakiś, jakaś przewaga dla no, strony, która poniekąd walczy o to samo, nie?
No. No ale podoba mi się, że to już wypłynęło, bo już trochę ciągniemy tą główną serię i może teraz pójdziemy w tym kierunku, czyli właśnie zdobywanie kolejnych informacji, zdobywanie planów i e, no może nie planowanie e, ataku nad Endorem, bo to w zasadzie jest opisane w jednej książce, e, młodzieżówce, wydanej kiedyś przez Egmont, nie pamiętam teraz tytułu, tam był Miecz Jedi, Ucieczka Szmuglerów i Ruchomy Cel. O, to był Ruchomy Cel. E, Zresztą bardzo fajnie opisane z tego, co pamiętam. E, Na tamtym etapie to było duże wow, że Sojusz Rebeliantów przedstawiony trochę nie krystalicznie. No od tego momentu już <laughs> było to nie raz, więc to już może takiego wow nie robi, ale wtedy robiło.
<laughs> Tak, tak.
Natomiast w tym tomie, bo nie wiem, czy chcesz jeszcze coś o tej części, o tym segmencie mówić.
Nie, nie, idźmy dalej.
No w tym tomie nie idziemy dalej, czyli dostajemy pewną bombę i tak naprawdę jak przechodzimy do ostatnich dwóch zeszytów, to idziemy zupełnie w innym kierunku. Mamy uspokojenie na samym początku i tu jest właśnie ta zmiana rysownika i to jest to, o czym mówiłem, bo tutaj mm, trafiamy na galaktyczne jądro, na planetę Spira i tam Amilyn Holdo e, zaprosiła całą naszą paczkę na wczasy. Oni sobie siedzą w jakimś kurorcie, grają sobie tam w karty czy w planszówki swoje gwiezdnowojenne. Leia sobie z Holdo leży na leżaczkach, wszyscy w jakichś tam kostiumach kąpielowych, koszulach w kwiatki, Lando w przyciemnianych okularach, świeci słonko, wszystko takie w takich barwach.
No i dowiadujemy się, że Holdo ma, znaczy w ogóle Sojusz ma dalej problem z brakiem paliwa. W poprzednich historiach dowiedzieliśmy się, że Leia zawarła jakiś tam układ ze Szkarłatnym Świtem, co zresztą też jest wspomniane na samym początku tego tomu i że Szkarłatny Świt ma działać jako zaopatrzenie, a Holdo została odesłana, żeby e, to nadzorować. No tutaj Holdo mówi, że tak naprawdę zerwała, znaczy zostały zerwane wszelkie kontakty ze Szkarłatnym Świtem i nadal ten problem paliwa się pojawia. No i Holdo ma pewien plan. Na tej planecie odbywa się aukcja, taka prestiżowa aukcja, oni wszyscy ubierają się tam w garnitury, sukienki, zakładają maski i na tej aukcji zostaje wystawiony między innymi statek szturmowy Nihilów. Statek szturmowy Nihilów, który bardzo chce zdobyć kustosz Muzeum Imperialnego na Coruscant. Oni próbują z nim licytować, ale no w pewnym momencie muszą spasować, żeby nie wzbudzać zbyt dużych podejrzeń. I w nocy udają się do hangaru, w którym przetrzymywany jest ten statek i tam dowiadujemy się, jaki Holdo miała plan. Otóż wszystko to jest związane z erą Wielkiej Republiki. Okazuje się, że jest jakiś mityczny, był kiedyś jakiś mityczny konwój Kezarata, czyli zaginiony od stuleci statek, który zawierał setki tankowców, Tibany, Coaxium i tak dalej. To był konwój Gildii Bain. No i on zniknął tego samego dnia, kiedy w nadprzestrzeni rozpętała się jakaś burza, którą powiązano z nihilami i silnikami ścieżki. Czyli jak rozumiem, chodzi o y, wielką katastrofę nadprzestrzenną, ale mogę się mylić. Nasi bohaterowie no, nie wierzą, bo to przecież legendy, bajki, oj, wyciągasz tu z kapelusza same jakieś tam fikcyjne postaci jak Nihilowie i, i Wielka Republika i konwój Kezarata. No ale wpada na to Imperium, zaczyna się strzelanina, oni uruchamiają ten statek, wylatują, no i odpala się ten silnik z ścieżki i przenosi naszych bohaterów w bezprzestrzeń, czyli w lokację znaną z Wielkiej Republiki. I ostatni zeszyt jest tak naprawdę pewnym prologiem do dalszej części tej historii. No nasi bohaterowie trafiają w miejsce, z którego trochę nie ma ucieczki i jest jakieś, no, totalnie z innej bajki.
No i to był dla mnie szok, bo o ile wiesz, sam ten wątek tego statku Nihilów, no to uśmiechnąłem się, mi się podobają takie wtręty i to, jak ta Wielka Republika tak krok po kroku jest przenoszona.
To już zresztą gdzieś się pojawiało, nie?
W Afrze, w Afrze, tak, w drugim tomie Doktora Afry bodajże tam był przecież cały wątek właśnie wokół silnika ścieżek, nie?
Chyba w Doktor Afrze był motyw, no.
Także patrząc na i komiksy, i właśnie na gry, przecież jak opowiadałeś też, czy nawiązywałeś w podcastach do drugiej części gry z Kalem, no to tam też Wielka Republika odgrywa dosyć ważną rolę.
No bardzo duże znaczenie ma.
I, i to jest super. Dla mnie to jest naprawdę też taki dowód na to, że ta Wielka Republika i ma dobrą prasę i się przyjęła, nie? Że, że to jednak wpływa w tej chwili na to, co się dzieje tu i teraz, i podoba mi się też sposób, w jaki to się dzieje, no ale jak ten statek, no to mówię, uśmiechnąłem się i tyle, natomiast jak oni się przenieśli do bezprzestrzeni, to no trochę zbierałem szczękę z podłogi, bo no nie sądziłem, że aż tak bezpośrednie nawiązanie do The High Republic dostaniemy.
No, no.
No i co więcej, w zasadzie to tu może być bardzo grube nawiązanie, no bo oni utknęli w tej bezprzestrzeni. Można powiedzieć, że natykają się na pewne postaci, które tam funkcjonują właśnie też od wieków, no bo, bo, bo utknęły i, i nie są w stanie się też same z siebie wydostać. No i co przyniesie przyszłość, to nie wiemy. No na razie to jest bardzo intrygująca rzecz. Trochę początkowo dziwnie pisana, no bo tam się pojawia taki mały chłopiec i, i to jest takie trochę od czapy, jak, jak to się wszystko dzieje, no ale sam wątek, sam pomysł mega ciekawy i ja naprawdę jak rzadko kiedy to miałem od razu tak, że wiesz, jak skończyłem, to najchętniej bym sięgnął od razu po kolejny tom, żeby się dowiedzieć, co tam na nas czeka. No i przy okazji się też wyjaśniło, dlaczego właśnie mamy ten finał eventu Ukryte Imperium okrojony tak naprawdę do minimum, no bo z oczywistych względów ta seria Star Wars nie mogła być połączona właśnie z finałem tamtej trylogii, no bo nasi bohaterowie utknęli w bezprzestrzeni w tym czasie, także no mega ciekawa rzecz, a też samo to podprowadzenie, wiesz, tam ten bal, te, to takie uspokojenie, te, te sceny nad basenem, Luke odpychający wodę mocą i inne tego rodzaju rzeczy. Bardzo sympatyczna, bardzo fajna rzecz, taka nietuzinkowa też, bo no nie mieliśmy zbyt często okazji, żeby widzieć naszych bohaterów w takim enturażu.
Znaczy, jeżeli chodzi o bezprzestrzeń, no też byłem mega zaskoczony. Trochę się obawiam, <laughs> ale, ale bardziej wierzę Soulowi.
No, to prawda.
Trochę się obawiam, bo jednak no to jest Luke, Lando, Leia i nasza ekipa i teraz są wrzuceni gdzieś tutaj w jakieś takie miejsce z postaciami przedwiecznymi, e, dziwnymi postaciami. Jak ten chłopiec się pojawił, to mój mózg horrorowo od razu zadziałał, bo on do nich mówi, o, przywieźliście nowe smaki, nie?
No, to...
<laughs> No, ale dostaje tam jakieś pałeczki, zjada i to mu styka. Myślałem, że, że tu wkroczy nam kanibalizm. No trochę się boję, jak to będzie poprowadzone, ale podoba mi się. W ogóle tak silne nawiązanie tutaj to jest coś fajnego, coś wow, no bo lubimy Wielką Republikę, my tutaj obecni w konglomeracie. Także fajna rzecz. Tu mamy walkę z jakimiś robotami Nihilów, z tymi trzema błyskawicami na, na czołach. Zresztą fajna jedna okładka, też normalny look, ale tam w takiej mgle i za nim te świecące trzy błyskawice w kilku miejscach. To jest, tak jak mówimy, wprowadzenie. W teorii Luke pozbywa się swojego miecza. Myślałem, że w taki sposób tutaj to załatwią, ale w praktyce to jeszcze nie wiadomo. Pojawia się jakaś nowa postać na koniec. No nie wiemy, do czego nas to zaprowadzi. To jest prolog do następnej opowieści, do której będę podchodził z obawami, ale też na nią czekam. Tuptam nóżkami, co tam y, Soule nam wymyśli, bo wierzę w niego bardzo. Natomiast to całe podprowadzenie mi się ono bardzo podobało. Z jednej strony można narzekać, no, że właśnie zrzucili na nas bombę w postaci drugiej Gwiazdy Śmierci, a my teraz przeskakujemy do kurortu, ale dla mnie to jest chyba okej. E, Zostawmy tę Gwiazdę Śmierci w tym momencie i mamy co innego do pokazania i taki właśnie ten odpoczynek to jest coś fajnego, szczególnie, że ten komiks bardzo dobrze gra relacją między Leją a Holdo.
Mhm.
Ona jest tutaj rozpisywana od początku do końca w dialogach między tymi postaciami i to są naprawdę bardzo fajne dialogi, a mnie się to bardzo podoba, bo to jest jednak przyjaźń od dzieciństwa, przyjaźń no, z, w trudnych czasach i w sumie gdybym to wiedział wcześniej, to ciekawe, jakbym teraz oglądał e, Ostatniego Jedi i scenę rozstania, scenę poświęcenia, może zupełnie inaczej bym na to spojrzał. E, no ale tak czy siak bardzo mi się podoba to podbudowywanie tej historii, bo to jest naprawdę e, bardzo fajny wątek e, długiej, wieloletniej przyjaźni.
No tak, no to jest kolejny raz, gdzie coś, co jest jedną sceną w filmie, dostaje podbudowę i, i summa summarum jest dużo lepsze niż to, co w filmie dostaliśmy, nie? No bo jednak my już chwaliliśmy ten wątek Holdo chociażby w mandze, nie? Czyli księż- Lei Księżniczce Alderaana, no teraz już jest powieść wydana, więc można też sobie po to sięgnąć, no ale ten, ten wątek w komiksach też się przewijał, także mi się zawsze też to podoba, tym bardziej, że ja lubię postać Holdo i właśnie tę jej dynamikę z Leją, taką kumpelską, ale jednak czuć, że to są odmienne charaktery, nie?
Mhm.
Że to nie są postaci identyczne i takie po prostu przyjaciółki, besties, jak to się mówi, jeden do jednego, tylko no jednak każda ma trochę swój charakter, swoje cele, swoje odmienne nieco od drugiej podejście do życia.
No okej. Tutaj więcej nie powiem, bo, bo tak jak mówię, no ten komiks opiera się na tej bombie rzuconej w postaci Wielkiej Republiki, ale oceniając cały ten tom, ja jestem bardzo zadowolony. Zarówno z kierunku, i to no, dwóch kierunków, bo pierwsze to, to Zapoczątkowanie wątku drugiej Gwiazdy Śmierci i to, jak on zostaje odkryty, bardzo mi się to podoba. No i ta Wielka Republika i to, jak to zostało wprowadzone i no na razie tylko wprowadzone, ale jak do tego doszliśmy, cała droga. Ale ogólnie to, jak to jest pisane, no tutaj mamy drobiazgi rzucane w pojedynczych dialogach, które nawiązują do czegoś, co działo się wcześniej, zamykają to i to jest wszystko płynne, spójne, fajne.
Mhm.
To się naprawdę dobrze czyta. W jednej rozmowie masz coś podsumowane, co było wcześniej i okej, i to, to, to daje dużą spójność tej serii. No nie chcę znów porównywać do Vadera. No, no, bardzo fajny tom, bardzo mi się podobał.
No ja też jestem zadowolony. No my tak trochę, mam wrażenie, nie doceniamy właśnie tego, jak dobrze pisana jest to seria, bo jednak cały czas jak podkreślamy jakieś walory tych komiksów z tego okresu, to że Afra, że Łowcy, Vader to wiadomo, że słabizna, no a te Gwiezdne Wojny no to tak jakoś tam są, ale ja mam wrażenie, że jak wracamy, to jednak czuć, że to jest seria po prostu pisana przez bardzo dobrego scenarzystę, który też ma pomysł na kilka, kilkanaście zeszytów do przodu, gdzie po prostu potrafi to wszystko rozpisać. No i tutaj znów to procentuje. No, ja się też zgadzam, że akurat w tym przypadku trochę z obawami podchodzimy, ale ja też nie ukrywam, że z pewną ekscytacją, jeżeli chodzi o kontynuację wątków tutaj zapoczątkowanych, także zobaczymy, co tam dostaniemy.
No dobrze, na szczęście dostajemy to już niebawem, bo z tym komiksem trochę sobie poczekaliśmy. Zobaczymy, jak długo poczekamy z kolejnym. A za dzisiejszą rozmowę bardzo Ci dziękuję i do usłyszenia w przyszłości.
Dzięki również.
Cześć!
Cześć.
You finished? That's it, man. Game over, man. It's game over. What the fuck are we gonna do now? What are we gonna do? It's over. Nothing is over! Nothing! You just don't turn it off!